Jaka jest przyszłość systemu politycznego, w którym partie polityczne przestają być pomostem między parlamentem a społeczeństwem, gdy pojawiają się samozwańczy liderzy, kiedy dochodzi do protestów, gdy niezadowolenie poszczególnych grup społecznych rośnie z dnia na dzień, a większość społeczeństwa jest tak zdezorientowana, że sama nie wie, po co w ogóle do wyborów idzie. Tyranią w teorii legalnie wybranych pseudoelit. Obywatel nie ma w takim systemie nic do powiedzenia. Oddał swój głos i tyle. Witam Państwa w kolejnym programie To Warto Wiedzieć. A dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu pewien tekst profesora Mirosława Matyi. Zatytułował go Semidemokracja elitarna, ale po rozmowie stwierdziliśmy, że ciekawszym tytułem jest Polski system polityczny w pigułce. W czasach radykalnych zmian polityczno-społecznych, zarówno międzynarodowych, jak i wewnątrzpaństwowych, pęka wiele złudzeń i tak zwana prawda wychodzi na jaw. Tradycyjne partie polityczne przestają być wiarygodne i zmieniają się nie do poznania. Naród się dzieli, prawo ulega manipulacji i degradacji na wszelkie możliwe sposoby, a obywatele, wyborcy stają się w jeszcze większym stopniu jedynie konsumentami i biernymi obserwatorami. Niestety, ale kryzysy nie czynią nikogo mądrzejszymi. Wiele osób znieczula się, obojętnieje albo nazwijmy rzeczy po imieniu, po prostu tumanieje. Tylko nieliczni, aby uzbroić się na wypadek dalszych rozczarowań, konsekwentnie odwołują się do utartych i sprawdzonych wartości, jak na przykład religia, patriotyzm lub wolność. Inni szukają na szybko nowych rozwiązań systemu politycznego i kreują się na liderów wątłych, najczęściej kilkudziesięcioosobowych ugrupowań, a jeszcze inni wyzywają polityków, co jest na wskroś słuszne, ale do niczego nie prowadzi. Ale tylko po to, aby odwrócić uwagę od własnej niemocy. Niemocy, która z reguły wychodzi na jaw już kilka miesięcy po wyborach. Są i tacy, którzy propagują teorie spiskowe i próbują straszyć swoje otoczenie, przewidując koniec świata, wojnę światową itd.
Taką konstelację mamy właśnie teraz w Polsce. Nic dodać, nic ująć. W takich sytuacjach warto zrobić krok w bok i spojrzeć na całe to rządzenie w ramach tak zwanej przedstawicielskiej demokracji parlamentarnej, która prowadzi do opisanych tu wynaturzeń i patologii. Spojrzeć na to z dystansu. Jaka jest przyszłość systemu politycznego, w którym partie polityczne przestają być pomostem między parlamentem a społeczeństwem, gdy pojawiają się samozwańczy liderzy, kiedy dochodzi do protestów, gdy niezadowolenie poszczególnych grup społecznych rośnie z dnia na dzień, a większość społeczeństwa jest tak zdezorientowana, że sama nie wie, po co w ogóle do wyborów idzie, zarówno tych parlamentarnych, jak i lokalnych. Problemem jest to, że ośmieszona przez polityków demokracja parlamentarna nie jest tym, co rozumiemy albo chcielibyśmy rozumieć pod pojęciem rzeczywistej demokracji. Ten rodzaj demokracji, a właściwie semidemokracji, powtarzam to zawsze, istnieje tylko w okresie kampanii wyborczej i w trakcie wyborów. Tuż po wyborach następuje szybka transformacja partyjnej, połowicznej demokracji w oligarchię, którą można również nazwać panowaniem legalnie wybranych elit politycznych albo bardziej adekwatnie tyranią w teorii legalnie wybranych pseudoelit. Rządy semidemokratycznych elit różnią się od innych systemów politycznych instytucjonalizacją sporów i funkcjonowaniem upartyjnionego reżimu bez rozlewu krwi. Parlament zastępuje wojnę domową bitwą na słowa i obelgi. Wybory parlamentarne dają szansę na zmianę warty bez użycia przemocy. Zmianom personelu i elit nie towarzyszą ścięcia głów, a jedynie oczernianie, wyzwiska i straszenie czystką i trybunałami. Przegrani, rozgniewani utratą władzy i korzyści materialnych, kwestionują zdolności, charakter i moralność swoich następców. I odwrotnie, następcy uważają wielu swoich poprzedników za bezmyślnych złodziei i zdrajców. Po wyborach elity się zmieniają. Pozostaje jednak pogarda, nienawiść i zawziętość. W politycznej narracji słowo demokracja pojawia się po wyborach coraz rzadziej. Nikt już przecież nie musi walczyć o demokrację ani jej bronić. Zwycięskie elity siedzą już na upragnionych i wymarzonych stołkach, a przegrani muszą się pozbierać i na nowo uformować. O demokracji nikt już nie myśli, bo i po co? To popularne hasło pojawi się ponownie w politycznej narracji dopiero przy następnych wyborach.
W tym miejscu pozwolę sobie na dygresję. Dlaczego nikt nie zadaje sobie pytania, czy system, który do tego wszystkiego prowadzi, jest dobry? Czy system ten nie powinien być przypadkiem zmieniony? Nikt o to nie pyta, ani naukowcy, ani dziennikarze, ani politycy opozycji. Rządy elit w imieniu wygranej większości nie mają nic wspólnego z wolnością obywateli. Wiadomo, że wolność mierzy się ilością i siłą barier chroniących jednostkę przed negatywnymi działaniami władzy. Zamiast prawdziwej wolności, przejawiającej się w prawie do samostanowienia, pojawia się sieć propagandy, etykietowania i indoktrynacji, które wręcz przenikają całe społeczeństwo. Każda elita władzy pragnie przekonać swoich poddanych, że rządzi w ich interesie. Ideologia semidemokracji parlamentarnej sugeruje, że władzę sprawuje lud, podczas gdy w rzeczywistości jest on jedynie biernym widzem swojej własnej bierności, naiwności i postępującej klęski. Alienacja polityczna, nieufność i zmęczenie są od samego początku wbudowane w projekt semidemokracji przedstawicielskiej, w której rządy polityczne sprawowane są przez elity. Może nie przekonane, ale na pewno sugerujące bez żadnych skrupułów wszem i wobec, że przemawiają i działają w imieniu swoich wyborców i w imieniu całego narodu. Czym, albo będąc bardziej precyzyjnymi, kim w takim razie są te elity, które głoszą powszechnie, że działają w interesie narodu? W ramach semidemokracji parlamentarnej ludzie wybierają aktywistów partyjnych, z których większość staje się urzędnikami różnych ministerstw i innych organów państwowych, podległych rządowi, a więc swoistemu centrum dowodzenia. Natomiast parlamentarzyści nie są przedstawicielami narodu, ale partii, która ich mianowała i wypromowała. Nie wypowiadają się oni w imieniu swoich wyborców, ale w imieniu własnej partii. Obywatel nie ma w takim systemie nic do powiedzenia. Oddał swój głos i tyle. Właśnie to powiedzenie, mające podwójne znaczenie, jest bardzo symptomatyczne w ramach semidemokracji parlamentarnej. Obywatelu, oddałeś swój głos. Można to rozumieć w ten sposób, że obywatel, oddając swój głos, pozbył się definitywnie tego głosu, przynajmniej do następnych wyborów.
Partie polityczne są przede wszystkim zainteresowane ochroną własnej egzystencji i promowaniem własnych popleczników. Zbierają pieniądze, werbują nowych członków, tworzą sieci wpływu i poszerzają sfery działania. Ich programy to sprawa drugorzędna i uzależniona od aktualnej koniunktury społeczno-politycznej, zarówno w skali wewnątrzpaństwowej, jak i międzynarodowej. Dla elity partyjnej jej dobrze funkcjonujący aparat jest środkiem i warunkiem do osiągnięcia zysku wymiernego i niewymiernego, a więc kasy i władzy. Partie rządowe kontrolują parlament, władzę wykonawczą, część sądownictwa, a często także media państwowe. Parlamentarzyści są podporządkowani elicie partyjnej, natomiast dyscyplina partyjna i koalicyjna wymaga jednomyślnego poparcia w parlamencie. W takich warunkach organ ten przeradza się w organ pomocniczy władzy wykonawczej, a więc rządu. Problem staje się jeszcze bardziej drastyczny, gdy rząd jest uległy i zależny od organów ponadpaństwowych, np. Unii. Oznacza to już nie tylko zupełny brak kontroli obywateli, której i tak w tego typu semidemokracji brak, ale zjawisko to przybiera charakter poddaństwa. Tego typu semidemokracja ewoluuje więc i przeradza się w oligarchię. Natomiast partie polityczne tracą charakter masowy i stają się klubami wzajemnej adoracji. Sfrustrowani obywatele stają się coraz bardziej zdezorientowani. Bronią się, próbując przy następnych wyborach, np. samorządowych, głosować na inną partię. Paradoksalne staje się to, że w tej konstelacji niegłosujący stanowią często najmocniejszą siłę polityczną w państwie. Siła ta nie jest jednak wykorzystana, bowiem brakuje jej instytucjonalizacji i co za tym idzie, sprawczości. Opisane wyżej zjawiska to nic innego jak kiepski teatr, w którym polityk jest słabym artystą, a kabina do głosowania jest miejscem, w którym widzowie w samotności mogą wyrazić aplauz lub dezaprobatę za spektakl, bez konieczności płacenia za bilet. Niemniej jednak publiczność potrafi być nieprzewidywalna. Wielu widzów ma już dość znajomych twarzy w teatrze. Jedni czekają więc na koniec spektaklu, inni milczą lub wychodzą z teatru, emigrują za granicę. Jeszcze inni robią wrażenie uśpionej widowni, a śpiący suweren jest źródłem niepewności dla elity władzy. Skądinąd wiemy, że entuzjazm powyborczy ma to do siebie, iż jest krótkotrwały.
Niemniej, system rządów elit jest bardziej stabilny niż wielu ludziom się to wydaje. Społeczeństwo czeka i czeka na radykalne zmiany, a elity się wymieniają. Opozycja, czy to lewicowa, centrowa czy prawicowa, to nic innego jak swego rodzaju elita rezerwowa, która ma ten sam cel – zysk wymierny i niewymierny, kasę i władzę. A obywatele, widzowie mogą być absolutnie pewni jednego. Zawsze pojawią się jakieś elity, które będą decydowały o ich losie. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o tekst profesora Mirosława Matyi. Obudźmy w sobie lwy i pogońmy tych kiepskich aktorów. Viva la libertad, carajo!